Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu pięćdziesiąt dwa kroki do zwinności. Dziś będzie o regularnym feedbacku. Wiele badań pokazuje, że młodzi ludzie oczekują informacji zwrotnej często. Wiemy też, że organizacja to taki złożony system adaptacyjny, który wymaga zarządzania z perspektywy całości, a nie optymalizacji poszczególnych jego części. Dlatego też coraz więcej menedżerów oraz specjalistów H R podziela zdanie, że takie indywidualne, tradycyjne systemy oceny pracowniczej nie spełniają już swojej roli. A co gorsza, zabijają motywację wewnętrzną i pracę zespołową. Wymuszają hierarchiczne myślenie, które nasila strach, tłumi transparentność i zaufanie, zmniejsza także odpowiedzialność, zaangażowanie i kreatywność oraz napędza rywalizację. Dlatego zachęcam Was do wprowadzenia w Waszych zespołach i całych organizacjach regularnej informacji zwrotnej. Kilka pytań, które pomoże Wam w konstruowaniu takiej informacji. Co zrobiłem, co pomogło Tobie w tym tygodniu, jeżeli informacji udzielamy na przykład raz na tydzień? A co zrobiłem takiego, co nie pomogło, chociaż moją intencją było pomóc? Czego potrzebujesz ode mnie? Oraz kluczowe pytanie o wartości, co jest dla Ciebie ważne. Jeśli poznamy swoje wartości, to zbudujemy zaufanie, łatwiej nam będzie zbudować zaufanie. A jak wiemy, zaufanie jest sercem pracy zespołowej. Taka informacja zwrotna warto, żeby była bezpośrednia, czyli nie przekazywana przez szefa. W odpowiednim czasie, nie czekamy pół roku czy rok na ocenę okresową oraz przekazywana z szacunkiem. Bardzo ważne jest, kto nam takiej informacji udziela oraz w jaki sposób to robi. Ja zachęcam do stosowania komunikatu ja, czyli porozumienia bez przemocy, fakty, emocje, potrzeby i prośba. Zachęcam Was do odsłuchania jednego z odcinków, w którym podpowiadam, jak konstruować taki komunikat ja. A na dziś dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.